Cześć Marta, fajnie, że się nam dało połączyć. Powiedz mi, ile udało Ci się już schudnąć kilogramów w moim programie Zmiana?
Cześć, udało mi się schudnąć dwadzieścia kilogramów dokładnie. Schodziłam z wagi osiemdziesięciu kilo, a teraz już jest poniżej sześćdziesięciu.
Jak wyglądało Twoje życie, zanim zaczęłaś tą przemianę? Jak się czułaś?
Nie wyglądałam dobrze, nie czułam się dobrze w swoim ciele. Miałam mało energii. Lekarz radził mi, żebym przeszła na dietę, ponieważ miałam strasznie duży cholesterol. No i z tego mogłyby wynikać inne problemy.
Mhm. Co poczułaś, gdy zauważyłaś pierwszy efekt?
No takie wow, że, że, że to działa. Pierwsze efekty zobaczyłam dopiero po chyba trzech tygodniach. Czułam się bardzo lekko.
A jak czujesz się teraz po uzyskaniu minus dwudziestu kilogramów?
Bardzo dobrze, psychicznie i fizycznie. Ludzie zauważają moją zmianę i gratulują mi, a ja czuję się bardzo dobrze.
Przełożyło się to na Twoje relacje z ludźmi?
Tak, przełożyło się, ponieważ w ostatnim czasie poznałam fajnego chłopaka. Wcześniej, wcześniej nie czułam się zbytnio atrakcyjnie, sama ze sobą, a teraz czuję się coraz lepiej.
Czy cofając się w czasie, długo byś się zastanawiała nad tym, żeby dołączyć do mojego programu?
Nie zastanawiałabym się w ogóle. Dołączyłabym do programu od razu i polecam go każdej osobie, która się waha.
Co powiedziałabyś osobie, która teraz ogląda ten materiał i zastanawia się nad tym, czy dołączyć do nas?
Żeby się nie zastanawiała, że warto jest dołączyć do tego programu, żeby nie odkładać decyzji na później, ponieważ jeżeli ja, jeżeli mi się udało schudnąć dwadzieścia kilogramów, to, to myślę, że każdemu uda się schudnąć.
Okej, a co było dla Ciebie najłatwiejsze w tym programie?
Najłatwiejsze chyba, chyba jadłospisy, ponieważ są proste i, i, i szybkie w wykonaniu. Codziennie jest co, co innego.
Ale możesz też sobie robić na przykład posiłek na kilka dni, jak nie masz czasu. Na przykład.
Tak i tak właśnie robię posiłki na kilka dni, na dwa, trzy dni do przodu.
Bałaś się, że nie dasz rady?
Tak, przed zaczęciem bałam się, że, że nie dam rady. Już byłam wcześniej na różnych dietach, nie skutkowały i jak zaczynałam program, nie wierzyłam, że uda mi się to osiągnąć.
A czy używałaś takich dopalaczy jak G L P jeden, czy Mounjaro albo Ozempic?
Zastanawiałam się nad zaczęciem Mounjaro, jednakże nie podjęłam tej decyzji, ponieważ te leki mogą wchodzić w reakcję z moimi lekami, które ja biorę na depresję, dlatego nie zdecydowałam się na to, a poza tym mają bardzo dużo skutków ubocznych.
Mhm. A jak wygląda taki jeden przykładowy dzień twojej diety?
Ja staram się gotować wszystkie posiłki tak do godziny czasu. No, mam pięć posiłków, więc jest to trzy cztery godziny. Nie czuję się głodna między posiłkami, więc nie podjadam.
A jak często trenowałaś?
cztery pięć razy w tygodniu, plus do tego spacery.
To ile czasu zajęło ci osiągnięcie tych efektów dwudziestu kilogramów?
Wydaje mi się, że my zaczęliśmy współpracę od kwietnia.
Czyli od kwietnia zmieniło się tak naprawdę twoje życie.
Tak, tak, dokładnie.
<laughs> Super, fajnie. Cieszę się, że mogłem ci pomóc w moim programie i mam nadzieję, że będziemy działać dalej.
Tak, będziemy działać dalej.
Super.